Proszę pana wójta gminy Rzeczenica, pana Lecha Zwolińskiego o uroczyste powitanie gości.
Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszej uroczystości z okazji otwarcia odbudowanej szkoły w Pieniężnicy. Witam przede wszystkim społeczność szkolną dwóch miejscowości, Pieniężnicy i Brzezia. Rozumiemy przez to przede wszystkim uczniów, nauczycieli, grono pedagogiczne oraz rodziców. Na dzisiejszą uroczystość przybyło wiele gości, a szczególnie chciałbym powitać pomorskiego kuratora oświaty, pana Zdzisława Szudrowicza, dyrektor Departamentu Urzędu Marszałkowskiego, panią Elżbietę Lamparską, starostę powiatu y, człuchowskiego, pana Aleksandra Gappę, y, mojego kolegę, sąsiada zamiedzy, wójta gminy Koczała, pana Eugeniusza Dmytryszyna. Nie będę w tym miejscu już wymieniał z imienia i nazwiska wielu innych gości, którzy przyjęli zaproszenie i serdecznie im bardzo za to dziękuję. Proszę Państwa, kilka dni przed świętami Bożego Narodzenia w tamtym roku tą miejscowość i całą społeczność gminną spotkało nieszczęście, jakim był pożar tej szkoły. Dzisiaj, po jedenastu miesiącach, spotykamy się już w odbudowanej szkole. Jest to dzień radosny i bardzo uroczysty. Należałoby w tym miejscu zadać sobie pytanie, dzięki komu ta szkoła została odbudowana. Decyzję można było podjąć różną i różne padały głosy, różne zdania w tym były. Ja na pierwszym miejscu bym przede wszystkim chciał podziękować radnym gminy Rzeczenica. Następnym czynnikiem, który tak bardzo przekonywał o podjęciu takiej decyzji radnych, była determinacja tej społeczności właśnie mieszkańców Pieniężnicy i również miejscowości Brzezia. To im tak bardzo zależało, żeby ten budynek szkolny został odbudowany, a co za tym idzie, żeby tutaj szkoła funkcjonowała. Później najtrudniejszą rzeczą okazały się sprawy finansowe. No i y, Było bardzo trudno zrobić montaż finansowy, gdyż no, kwota na odbudowę milion, ponad milion dwieście tysięcy, co przy budżecie naszej gminy jest bardzo dużą kwotą. Tutaj były te dylematy. Udało się, no można powiedzieć, różnymi zabiegami uzyskać dofinansowanie z Ministerstwa Edukacji Narodowej na kwotę ponad pół miliona złotych i tutaj na ręce pana kuratora, przedstawiciela y, chciałbym złożyć tutaj podziękowania. Byli zaproszeni przedstawiciele Ministerstwa Edukacji Narodowej, ale ze względów służbowych nie mogli przybyć na dzisiejszą y, uroczystość. A teraz już bym chciał poprosić do otwarcia i przecięcia uroczystego wstęgi pana kuratora, panią dyrektor, pana starostę i dwóch najmłodszych uczniów tej szkoły, Wojtka Błocha i Agatę Borys. Bardzo proszę serdecznie. Proszę. Proszę. Proszę sobie kawałek wziąć. Kto pierwszy chce? Ty, tak? Tak. Kawałeczek, a chłopcu... Je, śmiało, śmiało, jeszcze, śmiało. Dobra, i teraz ostro.
I teraz już do końca.
Baczność. Poczet flagowy i poczty sztandarowe wystąp.
Samorządu Uczniowskiego melduje gotowość społeczności szkolnej do uroczystości otwarcia Szkoły Podstawowej w Pieniężnicy.
Dziękuję. Mamy tutaj takie hasło: dla szkoły miej serce, nie licz lat, pokochaj to miejsce, mały świat. Ufam, że słowa te będą przyświecać w każdym dniu naszej pracy w naszej szkole, że będą myślą przewodnią w procesie dydaktyczno-wychowawczym, że stanowić będą motto naszej szkoły.
Dzięki zaangażowaniu w sprawy oświatowe władz samorządu lokalnego, szczególnie pana wójta Lecha Zwolińskiego, uczniowie szkoły w Pieniężnicy mają zapewnione bardzo dobre warunki do nauki na miarę wieku, w którym żyjemy. W imieniu uczniów i nauczycieli tej szkoły dziękujemy naszym władzom za troskę, życzliwość i oczywiście za wsparcie finansowe. dwudziestego listopada dwa tysiące dziewiątego roku ten dzień zapisany będzie nie tylko w kronice szkolnej, ale będzie to dzień, w którym, który przejdzie do historii naszej gminy, całej naszej społeczności lokalnej, naszej wspólnej małej ojczyzny.
Szkoła, która jako miejsce właśnie na wsi jest bardzo potrzebne. Wiem, że tutaj są i przedszkolaki, i dzieci starsze i cieszę się, że rzeczywiście w ten sposób tu jest. Tym wszystkim, którzy przyczynili się do tej budowy, z jednej strony bardzo też serdecznie dziękuję, gratuluję, że ta szkoła, te słowa zapowiedziane stały się faktem.
Chciałam przede wszystkim w imieniu własnym firmy P Z U podziękować bardzo serdecznie za zaproszenie. Obiecuję, że będzie krótko. Gratuluję tak pięknego obiektu. Jesteście Państwo następnym dowodem na to, że niemożliwe stało się możliwe. Na ręce Pani Dyrektor proszę, yy, pragnę złożyć ten drobny upominek od firmy P Z U wraz z życzeniami wielu dalszych sukcesów dla Pani, dla grona nauczycielskiego i dla wszystkich uczniów obecnych, przyszłych.
Życzymy Wam samych tylko przyjemnych chwil, samych radosnych, naprawdę wspaniałych, cudownych chwil i przeżyć wzajemnie z uczniami, abyście jako społeczność tej miejscowości mogli się cieszyć tą radością, tą odbudowaną szkołą, a dzieci, żeby były zdrowe i żeby mogły rzeczywiście rozgrywać te mecze, bo my również z piłkami dokładamy Wam jeszcze trochę owoców, a więc w zdrowym ciele zdrowy duch. Wszystkiego najlepszego.
Szkoło, nasza kochana, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię cenić trzeba, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Czy każdy uczeń polubić ją zdoła? Tak, bo to jest wyjątkowa szkoła.
To wszystko przez te fundusze, gdybym ja je miał, to bym skrzywdzonym Dzielnym uczniakom nową szkołę dał.
Co chcesz od nas, gmino, za twe hojne dary? Czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary? Szkoła cię nie ogarnie, wszędy pełno ciebie. Tu, w tych murach, czujesz się jak u siebie.
Władzy też wiem, nie pragniesz, bo to wszystko twoje. Cokolwiek w tejże szkole uczeń mieni swoje. Wdzięcznym ci tędy sercem, gmino wyznawany, bo nadto przystojniejszej ofiary nie mamy.
Tyś, gmino, podwaliny tej szkoły położyła i z wielkim poświęceniem jej mury wznosiła. Tyś na każdą cegiełkę pieniążki dawała, by szkoła dla nas jak najszybciej powstała.
Bądź na wieki pochwalona, rzeczenicka gmino.
Twoja łaska, Twa dobroć nigdy nie przeminą.
Chowaj nas, póki raczysz w pieniężnickiej szkole.